Ocenimy prawdziwość poniższych stwierdzeń. No i mamy pierwsze zdanie, które nam mówi, że funkcja f ma dokładnie jedno miejsce zerowe. Miejsce zerowe to taki punkt, który ma współrzędną y wynoszącą nam zero. I takie punkty widzimy na przykład tutaj minus jeden i zero oraz jeden i zero, czyli tak naprawdę mamy takie dwa miejsca zerowe, nie jedno, tylko dwa miejsca zerowe. Dokładnie miejsce zerowe minus jeden oraz miejsce zerowe jeden, więc dwa miejsca, to odpowiedź musi być odpowiedzią fałszywą. W kartezjańskim układzie współrzędnym x, y wykres funkcji f jest symetryczny względem osi O Y. Jeśli mamy symetryczność względem osi O Y, to oznacza, że ten punkt, jeśli na przykład przy wartości minus jeden przyjmuje nam wartość wynoszącą nam wtedy dwa, to przy wartości jeden wynosić nam musi tak samo wartość dwa. I teraz jeśli popatrzymy sobie na te wszystkie punkty, może weźmiemy sobie kolor zielony. Ten minus jeden i jeden mamy wartość zero, więc jest tutaj symetryczne te punkty. Minus dwa i dwa mamy dwójkę i dwójka nam się zgadza. Natomiast przy minus trójce mamy minus trójkę, a przy trójce powinniśmy mieć tak samo minus trójkę, albo ewentualnie wartość wynoszącą nam po prostu tutaj przy tym powinna być jedynka. Mianowicie nie ma to istotne, w każdym razie przy wartościach i minus trójce i przy trójce powinny być te same y, a są różne, co oznacza w takiej sytuacji, że ta odpowiedź musi być też odpowiedzią fałszywą, bo przez ten jeden punkt ta funkcja nie będzie symetryczna. Jeszcze ostatnia sytuacja, największa wartość funkcji f jest równa nam trzy, wartość to inaczej y, czyli największy y, który we funkcji nam występuje, a największy y w takiej sytuacji nie jest nam równe trzy, tylko równa jest nam w takiej sytuacji wartość dwa, czyli ta odpowiedź też musi być odpowiedzią fałszywą.